Agnieszka Seweryńska. Misiowa wyprawa. Dawno, dawno temu w dużym, pięknym lesie stała chatka. Była brązowa z pomarańczowym daszkiem z małymi okienkami. W tej chatce mieszkała rodzina misiów. Żyli w niej mama misiowa, tata miś oraz troje ich dzieci, jedna córka i dwóch synów. Najmłodszy był miś Krzyś, najstarszy miś Kuba i średnia siostra misia Róża. Był słoneczny, piękny dzień. Krzyś, Kuba i Róża wybrali się na wycieczkę w góry. Pierw poszli spacerem przez las. Potem wsiedli do autokaru i pojechali w góry. Wow, ale cudowne widoki! Zachwycała się misia Róża. Tak naprawdę jest pięknie, powiedział miś Kuba. Chodźmy tam, chodźmy, wołał Krzyś. Wysiedli misie z autokaru i udali się na wyprawę w góry. Zarzucili na plecy swoje plecaczki z jedzonkiem, wodą i soczkiem i ruszyli. Zobacz, jak tu pięknie, rzekła misia Róża do misia Krzysia. A daleko jeszcze na szczyt? Spytał miś Krzyś. Jeszcze kawałek drogi, odpowiedział miś Kuba. Nogi mnie bolą, ja chcę usiąść, krzyczy miś Krzyś. Za chwilkę, tylko musimy dojść do ławeczek i odpoczniemy troszkę, powiedziała misia Róża. Ja chcę teraz, płacze zmęczony miś Krzyś. Wytrzymaj jeszcze chwilkę, prosił miś Kuba. Doszli do miejsca, gdzie usiedli, odpoczęli, zjedli kanapki. Wokół były drzewa, góry. Słońce przygrzewało im twarze. Ruszamy dalej, powiedział miś Kuba. Nie, ja chcę tu siedzieć, płacze miś Krzyś. Jeszcze chwilkę drogi i będziemy na szczycie. Zobaczysz, jakie będą przecudne widoki z szczytu góry, przekonuje misia Róża, młodszego brata misia Krzysia. No dobrze, to chodźmy, tylko powoli, zgodził się miś Krzyś. W końcu doszli na szczyt góry. Podziwiali widoki z każdej strony. Nad nimi piękne niebo błękitne. Ojej, jak tu fantastycznie! Zachwycał się miś Krzyś. A nie mówiłam, że będzie super? Powiedziała misia Róża. Zrobili sobie dużo ładnych wspólnych zdjęć oraz zdjęć widoków dookoła. Naprawdę byli zachwyceni. Spotkali swoich znajomych, królików Chrupka i Karmelka. O, witajcie! Przywitały się misie z królikami. Jak miło was spotkać, odpowiedział królik Chrupek. Jak wam się tu podoba? Spytał królik Karmelek. Bardzo jest super, odpowiedział miś Krzyś. Ale już wracamy, powiedział miś Kuba. O, my właśnie też, powiedział królik Chrupek. Misie zaproponowali królikom wspólny powrót ze szczytu w dół. Może macie ochotę iść z nami? Zaproponowała misia Róża. Pewnie, że tak, zgodziły się króliki. I spokojnie, powoli wracali na dół. Krzyś miał swojego kolegę Karmelka. W jego towarzystwie w ogóle nie płakał, że jest zmęczony. Szybko mu minęła droga w dół.
Kiedy już zeszli na dół, króliki udały się na pociąg, a misie na swój autokar powrotny. Króliki wsiadły i odjechały, machając misiom na pożegnanie. Misie wsiadły do swojego autokaru i wróciły do domu, a mama i tata czekali zmartwieni. Gdzie wy się podziewaliście? Krzyczy tata miś. Nie złość się, tatusiu. Byliśmy na wycieczce w górach, powiedział miś Krzyś. Jak tam w górach? Spytała misiowa mama. Mamusiu, nic się nie stało. Nie złość się. Uspokaja mamę misiową syn miś Kuba. Nie powinniście wychodzić tak bez słowa, mówi misiowa mama. Mamo, przecież ja mam dwadzieścia lat. Róża i Krzyś byli pod moją opieką. Pilnowałem ich jak oka w głowie, rzekł miś Kuba. Dobrze, całe szczęście, że wróciliście cali i zdrowi, powiedziała misiowa mama. Tylko następnym razem poinformujcie nas o takiej wyprawie, byśmy się nie martwili, powiedział miś tata. Dobrze, tato, powiedział miś Kuba. Róża, Krzyś i Kuba byli tak zmęczeni wycieczką w góry, że od razu po kolacji umyli się, położyli do łóżek i zasnęli.